Zostawiłeś mi je odchodząc, powiniłeś je, pierdoląc mnie. Nienaruszone umysłem, lecz zhańbione fałszem, dotknięte wieczną udręką. Pozwoliły tobie na wszystko, a ty zszargałeś ich zdanie, odciąłeś korzenie. Bezduszność ich zniewoliła, niepokojące narośla. Nie są już zielone, paradują beze mnie, a ty pierdol się. Zostawiłeś niepokojące narośla. Niepokojące narośla. Były wierne. Dbały, by niczego nie brakowało, podnosiły przy upadkach. Broniły twego słowa. Ufały ci podczas burzy, ale potraktowałeś je jak śmiecia. Dla ciebie one nie istniały, bo zszargałeś ich zdanie, odciąłeś korzenie. Bezduszność ich zniewoliła. Niepokojące narośla. Nie są już zielone, paradują beze mnie, a ty pierdol się. Zostawiłeś niepokojące narośla. Niepokojące narośla. Czuły każdy twój dobry ruch. Mówiły ci, na co masz uważać. Pilnowały, byś nie robił głupot. Jednak sam nią byłeś. Przypomnij sobie ich czasy i pomyśl, zrobiły dobrze, a ty zszargałeś ich zdanie, odciąłeś korzenie. Bezduszność ich zniewoliła. Niepokojące narośla. Nie są już zielone, paradują beze mnie, a ty pierdol się. Pozbawiłeś ich kory, wolności w trawie. Niepokojące narośla. Niepokojące narośla.